Hej, jołeczka, słoneczko, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dawno się nie widzieliśmy. Jest 4 październik, piątek, godzina 6:04. Ja zapraszam Was na Get Ready With Me, bo wiem, że uwielbiacie te filmiki, więc od takiego filmiku sobie zacznę. Jak wiecie, nie było mnie. Ja w ogóle tak dawno nie nagrywałam, że aż po prostu się stęskniłam za tym. Nie było filmików, ponieważ byłam w Grecji. Dam Wam teraz kilka jakby filmików i zdjęć z tej Grecji.
Jeszcze coś? Witamy na Morzu Egejskim. Na pokładzie. Na pokładzie.
To jest wierzch, taka bielutka była i tu fajnie zajebiste tło było.
A dzisiaj, oprócz Get Ready With Me, będę nagrywała jeszcze filmik wieczorem. Jesienny filmik, więc wyczekujcie, bo jak wiecie, przyszła jesień i fajnie by było się jakoś nastroić na tą jesień jakimiś świeczkami i takie rzeczy, więc wyczekujcie filmiku. Dzisiaj mam 7 lekcji od 8 do 14 i później po 14 używałam sobie kremu toniku z Bielendy. Właśnie kupiłam nowy, bo mi się ostatnio skończył. O 14 wychodzę sobie na miasto z Martyną. Cieszę się, bo no dawno nie wychodziłam, bo tak naprawdę ostatni raz to wakacje. Albo nie, jeszcze w roku szkolnym, ale to akurat z Wiktorią. Serdecznie zapraszam Was na mojego TikToka, bo ostatnio zaczęłam się udzielać na TikToku, bo mam pewne plany, które na razie nie będę zdradzać, które też są powiązane z YouTube'em, jeśli chodzi mi o TikToka tutaj, więc możecie wyczekiwać czegoś. W ogóle to, jak moja cera się fajnie poprawiła, Wow. Tak się cieszę z dzisiejszego nagrywania tego filmiku, że masakra. Tak się stęskniłam z gadaniem do kamery, że... Jeśli chodzi o fit na dzisiaj, bo już go wymyśliłam. Jak wiecie, jest jesień, więc no już się nie ubierzemy w jakąś top tubę i shorty, tylko w coś innego. Kupiłam ostatnio sobie czarne spodnie, które chcę ubrać. Również kupiłam nową kurtkę i chcę sobie ubrać też sweterek, więc dzisiaj taki jesienny fit. Ogólnie w ciągu tygodnia jestem dosyć zmęczona i no po prostu męczy mnie ta szkoła, ale dzisiaj, słuchajcie, wstałam i miałam taką energię i taką jakby, taki fajny humor i wydaje mi się, że to przez to, że wiedziałam, że dzisiaj będę nagrywała, więc fajnie. Wstałam i się cieszyłam. W sensie może nie, że się cieszyłam ze szkoły, ale wiecie, z tego, że nagram filmik. Ja teraz się szybko pomaluję trochę i zaraz wrócę i będziemy sobie dalej gadać. Okej, zrobiłam sobie już bazę i teraz przechodzimy sobie do rzęs. Właśnie kichnęłam, ale nieważne. Zobaczcie, jak moje rzęsy strasznie podrosły. Masakra. Bardzo się cieszę. A to jest sprawa olejku rycynowego. Okej, mam zrobione rzęsy. Jeszcze sobie poprawię tutaj w kąciku. Mi zależy bardzo właśnie, żeby te tutaj rzęsy były jak najdłuższe. I jakaś tutaj po środku. Dzisiaj tak średnio mi wyszły. Takie dosyć cienkie. Ale niech będzie. Tada! Zrobiłam już makijaż, usta zrobiłam na samym końcu. I teraz sobie ubierzemy... Teraz pokażę Wam, w czym idę. Okej, więc chcę wziąć sobie taki szary sweterek. Oczywiście do tego moja kurtka, którą zaraz Wam pokażę. I nowe, szerokie, czarne dżinsy. Więc lecę się teraz ubrać, już Wam pokazuję wszystko. Więc ja się ubrałam i założyłam sobie już biżuterię. Mamy moje kolczyki kółka. Mamy naszyjnik. Ja w ogóle włączyłam sobie naszyjnik. Mamy złoty naszyjnik i srebrny krzyżyk i wydaje mi się, że to wygląda okej. I mamy pierścionek. No, więc jeszcze pokażę Wam teraz fit. Tak wygląda fit.
I jeszcze muszę rozpuścić tylko włosy i umalować usta. Zastanawiam się, czy jechać rowerem na przystanek, czy na piechotę iść. Nie jestem tego pewna za bardzo. Bo w sumie pojechałabym rowerem, ale wrócę bardzo późno, bo koło, znaczy późno bardzo, o 21 jakoś i będę musiała tym rowerem wracać o tej godzinie, więc nie wiem, czy mi się chce w to bawić, czy nie iść na piechotę. Zobaczę, nagram teraz resztę TikToków i zobaczę, ile będę miała czasu i czy zdążę iść na piechotę, czy będę musiała jechać rowerem. Polecam ten błyszczyk. Jest przecudowny, jest z Clarisy. O, spicy, więc trochę piecze, ale odrobinę. Więc tak wygląda mój fit. Podoba mi się. Więc dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki, więc wyczekujcie.